Prawie pusty Dubrownik. Jest to możliwe pod warunkiem, że się wstanie o szóstej rano na wycieczkę do Mostaru. Rusza. W tej godzinie nie trzeba się bić o dostęp do tego, żeby sfotografować jakąś atrakcję. Zresztą w ogóle nie trzeba się bić, także tak głupio gadam, ale rzeczywiście teraz jest bardzo mało ludzi i miasto jest takie fajne, zaspane. Bardzo lubię takie miasta, aczkolwiek rzadko korzystam <laughs> z tego, żeby je tak oglądać, bo jestem śpiochem. Więc cieszę się, że mamy dzisiaj tę okazję i bardzo mi się podoba ten pomysł. A do tego jeszcze teraz wyjątkowo jakoś taki jest intensywny ten zapach jaśminu, więc jest super.
In Mostar. Ćevapi. And ćevapi are sausage.
Unique perspective of multiculturality. It's like
Teraz przed wejściem na most, ten stary most w Mostarze i bardzo, bardzo, bardzo nam się tutaj podoba i szczerze powiedziawszy nie wiem, jak wybiorę to, co mam namalować z tego miejsca. Jest tak piękne. Wchodzimy teraz na most. Mam nadzieję, że będzie widać, jak cudowny kolor ma rzeka tutaj. Jest totalnie turkusowa. No i siedzimy już w restauracji, e, zaraz będziemy zamawiać i zaraz Wam też pokażę, jaki mamy widok tutaj. E, no i, no i czuję, że mój mąż będzie musiał mi wybaczyć to, że na chwilkę wyciągnę szkicownik i ten most tutaj w Mostarze sobie na żywo będę malowała. Widok jest taki. A tu jest już zieleń. To jest naprawdę przecudowne miasto. Woda ma taki kolor, serio, zero filtru. I tylko y, jedyne, co mnie napawa smutkiem tutaj, to to, że, że taka straszna wojna się tu wydarzyła. Prawdziwa ja. Nie wiem, czy jeszcze malować, więc jej nie maluję.
Ik ga naar de wc. Mijn plan. Wij ook, wij doen daaraan mee.
Jesteśmy przy wodospadach Kravica. Widoki super. A jeszcze nie dotarliśmy na sam dół, gdzie myślę, że jest jeszcze lepiej. Wróciliśmy z naszej wycieczki z Mostaru. Tutaj jeszcze niedokończona moja akwarelowa relacja z Mostaru. Będę nad nią jeszcze troszkę pracować, ale strasznie, strasznie się cieszę, że udało mi się coś już na miejscu namalować. No i bardzo, bardzo się cieszę, że się tam wybraliśmy. Przepiękne miejsce.